Cześć! Dziś recenzja smartwatcha marki Hafury. Pewnie wielu z Was pierwszy raz słyszy o tej marce, ale jest ona mocno związana z marką Cubot. Nawet na stronie cubot kropka net dostępny jest ten zegarek pod nazwą Cubot Smartwatch. Ja jednak kupiłem go pod nazwą Hafury Smartwatch i tej nazwy będę się trzymał w recenzji, ale dość o tym. Przekonajmy się, co jest wart ten wyceniony na około sto osiemdziesiąt złotych smartwatch. Zegarek ma trzy i pół na cztery centymetry, a jego grubość to dwanaście milimetrów. Koperta zegarka w całości wykonana jest z plastiku, jedynymi metalowymi elementami zegarka jest koronka oraz sprzączka paska. Koperta jest kwadratowa, ja osobiście wolę koperty okrągłe. Oczywiście każdy ma własne zdanie i pewnie całkiem spora grupa osób ma odmienny gust, ale moim zdaniem okrągły, klasyczny zegarek lepiej wygląda na nadgarstku niż nowoczesny kwadraciak. Chociaż akurat taka kwadratowa konstrukcja ma też swoje plusy. Największym jest wygląd przypominający Apple Watcha przy jednoczesnej cenie wynoszącej ułamek ceny pierwowzoru. Rozczarowuje trochę ekran zegarka, który ma jeden i trzy dziesiąte cala. Po pierwsze, ekran z każdej strony otaczają wyraźne grube ramki, a po drugie wyświetlane na nim kolory są nieco wyblakłe. Rozdzielczość ekranu wynosi dwieście czterdzieści na dwieście czterdzieści pikseli. Może nie jest to wiele, ale obraz jest ostry. O ile nie wpatrujemy się w niego w skupieniu, to nie zauważymy żadnej pikselacji czy poszarpanej czcionki. Ekran dobrze reaguje na dotyk, bez problemu możemy wybrać dokładnie tę opcję, o którą nam chodzi. Dodatkowo zegarek możemy wybudzić ruchem nadgarstka, ale nie zawsze ta opcja działa za pierwszym razem. Smartwatch przyjemnie leży na dłoni, wykonany z T P U pasek o szerokości dziewiętnastu milimetrów ma przyjemną w dotyku zamszową fakturę. Pasek jest na teleskopy automatyczne, dzięki którym bardzo szybko możemy go wymienić. Hafury napędzany jest przez budżetowy procesor N R F pięćdziesiąt dwa tysiące osiemset czterdzieści z sześćdziesięcioma czteroma megabajtami pamięci wewnętrznej. W ten sam układ wyposażony jest między innymi bardzo podobnie wyglądający UMIDIGI UFIT. W procesor wbudowany jest tylko czujnik tętna oraz G-sensor, więc naprawdę nie za bardzo jest się nad czym rozwodzić, ale warto wspomnieć, że smartwatch obsługuje Bluetooth w nowoczesnym i energooszczędnym standardzie pięć zero. Na zegarku wyświetlane mamy podstawowe dane jak przebyty dystans, spalone kalorie. Jak na tak tanie urządzenie, dokładny jest krokomierz. Nosząc jednocześnie Mi Banda cztery i Hafury Smartwatcha, różnica po całym dniu nie przekraczała pięciu procent. Do gromadzenia danych na temat naszej aktywności musimy skorzystać z aplikacji VeryFit Pro. Dzięki niej w łatwy, ale i dość podstawowy sposób możemy śledzić nasze dzienne postępy czy długość snu. Po sparowaniu zegarka ze smartfonem możemy za jej pomocą sterować telefonem, przełączać muzykę, otrzymywać powiadomienia. Aplikacja jest bardzo prosta, łatwo się łączy z naszym urządzeniem, ale brakuje tutaj bardziej zaawansowanych możliwości analizy naszej aktywności. Poza tym zdarzają się tu błędy i literówki, które jednak nie przeszkadzają w codziennym użytkowaniu. Za pomocą aplikacji możemy również zaktualizować soft zegarka, ale do tej pory żadna aktualizacja się nie pojawiła. Minusem zegarka na pewno są bardzo małe możliwości personalizacji. Wgranych do pamięci mamy zaledwie kilka tarcz i nie możemy dograć nowych. Trochę kiepsko, bo nawet bardzo tani UMIDIGI U-Watch dwa S miał niemal nieograniczone możliwości personalizacji tarczy.
Poza tym zegarek nie obsługuje języka polskiego, a trybów do monitorowania naszej aktywności jest tylko osiem. Hafury Smartwatch posiada baterię o pojemności dwieście dziesięć miliamperogodzin, która może pochwalić się przyzwoitym czasem pracy na jednym ładowaniu. Najdłużej udało mi się z niego korzystać nieprzerwanie przez trzynaście dni, najczęściej jednak musiałem doładować go co jakieś osiem do dziesięciu. Natomiast samo ładowanie zegarka trwa całkiem sporo, około półtorej godziny. No i przyszedł czas na podsumowanie. Hafury Smartwatch do kupienia jest na Amazonie za około czterdzieści euro, czyli jakieś sto osiemdziesiąt złotych. Nie jest to mało, a powiedziałbym, że całkiem dużo, jak na skromne możliwości zegarka. Posiadamy tutaj zaledwie kilka opcji monitorowania naszej aktywności, krokomierz, licznik spalonych kalorii, pulsometr. Szkoda, że nie mamy tutaj czujnika mierzącego poziom tlenu. Jeśli chodzi o wygląd, to zegarek prezentuje się całkiem nieźle, jeśli jesteśmy fanami designu zaczerpniętego z Apple Watchy. Wyświetlacz ma przyzwoitą rozdzielczość, ale wyblakłe kolory. Do tego dochodzi przeciętny czas pracy na jednym ładowaniu. Jeśli zastanawialiście się nad zakupem tego smartwatcha, to niestety nie mogę go nikomu polecić. Recenzowany niedawno Umidigi U-Watch dwa S, który kosztuje około sto do stu dwudziestu złotych, jest dużo bardziej opłacalnym wyborem, o Umidigi trzy S czy U-Run w ogóle już nawet nie wspominając. Napiszcie w komentarzach, co o nim uważacie. Ja już się będę z wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć!